Halo, drogi widzu, przypominam Ci o pozostawieniu dwudziestu pięciu łapek w górę po to, żebyś wygrał Maka dziesięć Disco Technologię. Bardzo fajny skinek, łapka w górę, dowolny komentarz oraz subskrypcja wraz z dzwonkiem. Pamiętajcie dobić dwadzieścia pięć, to bo chętnie rozdam wam tego skina, a brakuje wam naprawdę po cztery, po trzy łapki, abym mógł takiego skinka rozlosować. Lecimy już do odcinka. Darmowe skiny za wykonywanie prostych questów to jedna z wielu rzeczy, które oferuje wam strona PIRATESWAP. Służy ona do kupowania oraz wymieniania waszych skinów. Na stronie znajdują się również konkursy z ciekawymi nagrodami. Do tego wszystkiego mam dla was kod promocyjny lipilek, który daje wam aż trzydzieści pięć procent więcej do depozytu. Nie czekaj, działaj, link oczywiście znajdziesz w opisie. Dobra, moi drodzy, jesteśmy na C S G O Skinsie. Mamy sto złotych, niecałe sto złotych, ale mamy też punkty ze stronki, także będziemy mogli sobie tą stówkę zaraz dobić. Przypominam wam o tym, abyście zostawiali łapkę w górę, ponieważ w ostatnich materiałach mówię cały czas o progu dwudziestu pięciu łapek, który jest już naprawdę bardzo, ale to bardzo minimalny, po to, abym mógł wam rozdawać skinka, więc pamiętajcie o zostawieniu tej łapki, ponieważ no, myślę, że dużo osób zostawia i jest potem zawiedzone, że nie ma wyników konkursu, mimo tego, że zostawiają też ludzie komentarze. Dlaczego nie ma? No dlatego, że brakuje jednej, dwóch, trzech łapek, także no szkoda trochę, żebyście oczywiście to stracili. My sobie jeszcze troszeczkę więcej kasy pobierzemy z tego eventu, dlatego że potrzebujemy dobić sobie do stu dziesięciu złotych, a już wam mówię dlaczego do stu dziesięciu, dlatego że w momencie, kiedy piszecie kodzik lipilek podczas doładowania stówki, dostajecie właśnie dodatkowe dziesięć złotych, czyli dziesięć procent więcej bonusu, dwa złote i dziesięć groszy na start, jeżeli tego kodu używacie po raz pierwszy. Dobra, ja sobie zwaste'uję wszystkie punkty, jeżeli tylko stronka nam na to pozwoli. Na razie mamy trzy, musimy mieć minimalnie dziesięć. No i lecimy oczywiście z pierwszą bitewką, ponieważ to właśnie na tym trybie będziemy chcieli jakoś się tutaj wzbogacić. Także pierwsze trzydzieści pięć złotych, cztery osoby. No i zobaczymy, czy będzie dzisiaj stronka nam oddawać, czy raczej będzie ciężko z fartem. No jeżeli będzie oporowy farcik, no to szczerze wam powiem, że może być ciężko z tym challenge'em, ale jeżeli będzie naprawdę szczęście sprzyjało, to myślę, że problemu większego nie będzie. Dobra, mamy jednego playera i dwa boty. Pierwsza bitwa, pięć skrzynek, skrzynka z dwa złote, więc tutaj szału raczej nie będzie, ale mamy już case'a za ósemkę, więc tutaj liczę na jakieś dwie dyszki. Takie dwie dyszki mogłyby wlecieć. C Z to dobry skinek, jest spoko. P dwa tysiące, no mocny, mocny skinek, wypada po raz kolejny, ale w słabym stanie. Tutaj te dual berety jeszcze trochę nadrobiły, ale wyleciał też X M-ek, więc no może być ciężko. I teraz dwie dychy? No niestety, gdyby ten Power Core kosztował dwie dychy, byłby w lepszym stanie, moglibyśmy właśnie zgarnąć sto dwadzieścia sześć złotych. No naprawdę zabrakło nam, no minimalnie, szczerze powiedziawszy, minimalnie nam zabrakło do tego, aby zgarnąć tutaj naprawdę spory profit, który mocno pomógłby nam tak naprawdę w całym challenge'u. Dobra, myślę, że skrzyneczki z kapsułami sobie jeszcze odpalimy, bo one na pewno się przydadzą. No i jeżeli chodzi o eventowe, to też dodam sobie tą, bo ona będzie tutaj kluczowa. Myślę, że tej za dwa złote nie będzie sensu otwierać. Próbujemy zrobić teraz właśnie miks z kapsułami i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. trzydzieści siedem złotych, kolejna bitwa. No i kolejna szansa na naprawdę duży profit, bo tutaj z kapsuł za dwa złote potrafią też wypaść naprawdę fajne naklejki, zaraz wam to pokażę. Ale szybko wbili.
playerzy, także mamy tylko jednego bota i dwóch playerów, więc no liczę na to, że będzie farcik. Mamy trzy złote pierwszej kapsuły, także zwraca się już od razu, plus mamy też oczywiście naklejki naszych przeciwników. No miejmy nadzieję, że wypadnie coś za dyszkę, chociaż jakaś naklejka jedna, trzy złote, dwa złote, spoko. Tu jeszcze wypadło pięć złotych, więc naprawdę te kapsuły się fajnie zwracają. No i zobaczymy oczywiście, co będzie tutaj na końcu, no bo samymi naklejkami na pewno tej bitwy sobie nie wygramy. Dobra, ostatnia kapsuła była mega słaba i lecimy teraz z case'ami. Oby był Power Core za dwie dychy, albo ta, ta P dwa tysiące wszystko mi niszczy, albo no szczerze powiedziawszy, gdyby mi wypadła, byłoby spoko, ale z racji tego, że nie wypada mi, jest naprawdę słabo. trzydzieści cztery i dwadzieścia cztery i czy to wygram? No niestety nie. No niestety nie, a kolejna bitwa była no na naprawdę mega dużym proficie. Zobaczcie, jakie dobre te bitwy ja robię. Jak mało mi brakuje do tego, żeby wygrać tak naprawdę. Spróbujmy zatem polecieć sobie z kolejną. Te kapsuły też były dobre, no i po prostu kolejne podejście do tej bitwy. Będziemy musieli otworzyć jedną kapsułę mniej, więc zrezygnujemy sobie może z tej. Dobra, lecimy. Cztery osoby, no bo tutaj profit możemy wyciągnąć największy. No i oczywiście bitewka z... Możemy poczekać, jeżeli playerzy są chętni do zagrania, to możemy zagrać z playerami, szczerze powiedziawszy. Jeżeli są ludzie, no to spoko, a widzę, że to trochę osób dołączało do tych bitw jednak, więc chwilę poczekam. Jeżeli ktoś dołączy, to odpalę, jeżeli będę czekał długo, to po prostu klikniemy to z botami. Dobra, szczerze powiedziawszy uznaję, że nie ma sensu czekać. Trochę poczekałem, ale po prostu to się nie kalkuluje, nie ma sensu. Lecimy, bo chcemy sprawdzić, czy uda mi się jeszcze wyjść z tego dołka, w którym aktualnie jesteśmy, ponieważ balans jest wyzerowany, sto złotych wydane. No była szansa na naprawdę ponad dwie stówki profitu już lekką ręką, no tylko oczywiście zabrakło trochę farta. I to naprawdę minimalnie, nie wiem jaka była tam różnica między osobą, która wygrywała, a mną, ale no było blisko, było blisko na pewno. Dobra, lecimy z skrzynkami. Jeżeli chodzi o naklejki, to w ogóle w tej bitwie słabo. jedenaście złotych wszyscy dostali, nieźle. S T M cztery. No to jest już zły omen, ale teraz troszeczkę nadrobiłem, chociaż tu Apokalipto wypadło. No i P dwa tysiące klasycznie, które psuje mi każdą bitwę. Niszczy mi to, ta petka mi niszczy po prostu każdą bitwę. Nie wygram tego, nie wygram tego, a jest znowu ponad sto złotych grubo profitu. Jest yy, średnio, jest naprawdę średnio. Nie mamy tokenów i nie mamy kasy, nie mamy też nic w ekwipunku. No nie wyszło mi, nie wyszedł mi challenge od stu złotych do kosy, trzeba to przyznać otwarcie, ale skrzynki, których używałem, uważam, że są naprawdę bardzo dobre. Jak widzieliście, z trzydziestu siedmiu złotych ponad sto złotych cały czas wypadało. No tak jak powiedziałem wcześniej, mało mi brakowało, ale no niestety jest jak jest, nic z tym nie zrobię. Dzięki wam bardzo za oglądanie, dajcie znać, czy otwieracie też skrzynki, dajcie znać w ogóle, jakie wy skrzynki otwieracie. Do usłyszenia, siemaneczko, cześć.